Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Five Nights at Freddy's Urbex. Tak, nie przysłyszeliście się, będziemy sobie urbexować opuszczoną pizzerię Fazbear Frights. Ta gra wyszła trzy miesiące temu, ale czemu by w nią nie zagrać? Ta gra również używa mikrofonu i ma wirusa. Nie no, żarcik taki. A więc bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Tak jak już wspomniałem, ta gra używa mikrofonu i Springtrap będzie nas słyszał, więc będę musiał być cicho w tym odcinku. <laughs> No zobaczymy, jak to pójdzie zresztą. O, widzicie tutaj, jak ja y, mówię, tu tutaj po lewej stronie ten pasek. O cholera. Cicho. Cicho. On nas słyszy. On będzie nas słyszał. Ale co to za gra w ogóle? Holy shit. Ja się trochę cykam. Co, co to za D P I? Kogoś słyszałem. O cholera. Co ja mam szukać? O, o ku... Goni mnie. O Jezu, ja pierdolę. O kurwa. Zabił mnie skurczysyn. Co to było? Ja się nie mogłem w ogóle odzywać, bo ta gra używa mikrofonu.
Byłem w biurze i on mnie przyłapał. Tylko co ja mam w ogóle zrobić? Ja, ja nie wiem, o, o co tu chodzi. Coś mam zdobyć? Tam na Game Jolcie pisało, że coś mam zdobyć. Tylko co? Jakieś anomalie. Yy, dobra. Przetestuję wszystkie klawisze. Można się tak wychylać. Ok. Yy, F to flashlight. Ja nie wiem, co mam szukać. On w ogóle chodzi? Ja nie wiem. Widzowie, ja nie wiem, ja się boję, kurwa. Czekajcie. Bo to D P I jest jakieś upośledzone. I ciężko się steruje kamerą. On tam stoi. Kurde. Mm. U, u, nie, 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 nie. Kurwa no. Co ja mam zrobić? Ja nie wiem, jak w to grać. Co ja mam znaleźć do cholery? Use Q N to lean. Wiem. Wiem. Aha, dobra. Lewym przyciskiem myszy. Dobra.
Kurwa. Nie! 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 Ja nie wiem, widzowie, co, jak mam to grać? Co ja mam szukać? Pisało, że jakieś anomalii. Eee. O, już wiem. Już wiem.
Jeszcze jeden raz został. Tylko jak ja mam to znaleźć? Ja nie wyjdę teraz.
No nie, no nie! Ostatni element mi został. Jak ja mam to zdobyć? Your E M F reader will beep faster the closer Springtrap is. Wiem, mogę się domyśleć tego, że no to będzie głośniejsze. Nie, nie, biegnij, biegnij. Nie. Może da się poprawić D P I myszy, bo jest jakoś dziwnie. To jest full screen. No dobra, niech będzie, niech będzie to full screen, jak tak uważają. <laughs> Tutaj nie ma jakichś specjalnych opcji. Dobra, lecimy dalej. Pierwszy. Drugi.
No nie no, przy, przecież zdobyłem wszystko. Jak ja mam to zrobić? Do cholery. O, ja się wkurzyłem teraz. Ja, ja się wkurzyłem. Chryst, jakie to jest stresujące. Jest. Jest.
Mamy to. Co to za gra była? Ja nie wierzę, mi się rę- ręce trzęsą. <laughs> Kurde. Oh my god. Home, dobra, home. To, to była koszmarna gra. I nie wiem, no polecam, polecam, bo można ba- fajnie się bawić. <laughs> Adrenalina pulsuje. <laughs> To była niesamowita gra, trzymająca w napięciu, nie można się odzywać, bo w tej grze chodzi o to, żeby nie odzywać się, po prostu. <laughs> Bo Springtrap wszystko słyszy, wszystkie twoje dźwięki. Jeżeli cię usłyszy, to już nie ma odwrotu. Można się tutaj poczuć, jakbyście grali, jakby to było naprawdę. No więc polecam, polecam. Link oczywiście do tej gry znajdziecie w y, opisie. No i tym akcentem chyba kończymy dzisiejszy odcinek, więc jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczka, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. A więc co, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!